Cześć ponownie, moi fani kryptowalut. To ja, wasza królowa kryptowalut, Monika z sióstr Satoshi, z jeszcze soczystszymi detalami. Tym razem eksplorujemy świat monet sztucznej inteligencji na Binance. Ale zanim zagłębimy się w ekscytujące szczegóły, dodajmy kolejną warstwę do naszego tematu, dobrze? Chcę dać Wam szerszą perspektywę na krajobraz kryptowalut, dlatego też zróżnicujmy je ze względu na ich główny cel i obszary zastosowania. Pomoże nam to lepiej zrozumieć różnorodność i innowacje, które przynoszą. Gotowi poszerzyć horyzonty? Zaczynajmy. Zarządzanie danymi i infrastrukturą. The Graph G R T. Ta perełka zapewnia łatwy dostęp i interoperacyjność danych blockchainowych poprzez indeksowanie danych i zapytań. Jest to jak bibliotekarz świata blockchaina, dbający o to, aby informacje były zorganizowane i łatwe do znalezienia. Ocean Protocol, Ocean, oto wizjoner skupiony na prywatności, bezpiecznym udostępnianiu danych i ich monetyzacji. Ocean Protocol tworzy bezpieczniejszy i bardziej efektywny sposób udostępniania danych dla aplikacji A I, zapewniając uczciwe wynagrodzenia i ochronę dla twórców i konsumentów. Gospodarki i rynki zdecentralizowane Fetch A I i F I T. Wyobraź sobie świat, w którym agenci cyfrowi wykonują zadania autonomicznie, tworząc zdecentralizowaną gospodarkę cyfrową. Fetch A I przekształca ten science fiction w rzeczywistość, umożliwiając mądrzejszy, bardziej zautomatyzowany świat. SingularityNet, A G I X, ta platforma to rynek usług A I umożliwiający najjaśniejszym umysłom monetyzację ich innowacji w dziedzinie A I oraz dając biznesom i deweloperom dostęp do najnowocześniejszych narzędzi. Weryfikacja tożsamości i globalna inkluzja WorldCoin W L D. Skupiając się na weryfikacji tożsamości, WorldCoin ma na celu zapewnienie każdemu i gdziekolwiek dostępu do gospodarki cyfrowej. Dąży do złamania barier i wsparcia globalnej inkluzji. Gry i rozrywka Sleepless A I, A I. Ten projekt ma na celu rewolucjonizację gier i rozrywki na platformie Web trzy zero poprzez integrację A I, sprawiając, że doświadczenia są bardziej immersyjne i angażujące.
Zdecentralizowane obliczenia i usługi chmurowe I X E C, A R L S I, A R L S I i Golem, G L M. Oba projekty są pionierami zdecentralizowanych obliczeń chmurowych, oferując platformy do dzielenia się lub wynajmowania mocy obliczeniowej. Demokratyzują dostęp do zasobów obliczeniowych niezbędnych do rozwoju i wdrażania A I. Usługi finansowe i fundusze hedgingowe Numeraire, N M R. Usytuowane na przecięciu finansów i A I, Numeraire wykorzystuje naukę danych do prognoz finansowych, wspierając fundusz hedgingowy zarządzany przez inteligencję zbiorową. Usprawnienia blockchaina i rozwiązania A I, A I O Z Network, A I O Z, Oraichain, O R A I i A I Smart Contract zero x zero. Ci innowatorzy poprawiają funkcjonalność blockchaina za pomocą A I, od zdecentralizowanego przesyłania mediów po integrację inteligentnych kontraktów. Nisze i innowacyjne zastosowania A I, Oasis Network, Rose, Akash Network, A K T, Insure DeFi, Sure i inni. Każdy z tych projektów przynosi unikalne rozwiązania oparte na A I, od zwiększenia prywatności poprzez usprawnienia blockchainowe po ubezpieczenia i usługi chmurowe. Zapoznajmy się z najlepszymi wyborami. Fetch kropka A I, F E T. Fetch kropka A I przyciąga uwagę swoją wizją zdecentralizowanej gospodarki cyfrowej napędzanej autonomicznymi agentami. Ci agenci mogą wykonywać szeroki zakres zadań, od automatyzacji codziennych obowiązków po optymalizację złożonych procesów przemysłowych. Potencjał Fetch kropka A I do transformacji branż jest ogromny, co czyni go projektem o znaczącym potencjale inwestycyjnym i zdolnym do zmiany sposobu funkcjonowania firm i usług. Ocean Protocol, Ocean. Ocean Protocol adresuje jedno z najważniejszych wyzwań w A I i nauce o danych, dostęp do danych. Umożliwiając bezpieczne, prywatne udostępnianie i monetyzację danych, Ocean Protocol nie tylko jest szansą inwestycyjną, ale także katalizatorem innowacji w dziedzinie A I. Pozwala twórcom dzielić się swoimi danymi, nie tracąc nad nimi kontroli, a konsumentom uzyskiwać dostęp do wysokiej jakości, odpowiednich zbiorów danych. Ta otwarta gospodarka danych może znacznie przyspieszyć badania i rozwój w dziedzinie A I.
SingularityNet, A G I X. SingularityNet tworzy zdecentralizowany rynek, gdzie każda usługa A I może być kupowana, sprzedawana i wykorzystywana. To otwiera dostęp do technologii A I dla małych firm i deweloperów, pozwalając im korzystać z wysokiej jakości usług A I, które wcześniej były dostępne tylko dla dużych korporacji. To jak mieć do dyspozycji duszę A I, niezależnie od Twoich potrzeb w zakresie usług A I, SingularityNet ma na celu ich zaspokojenie. Numeraire N M R. Wreszcie Numeraire to ekscytujące połączenie A I, finansów i inteligencji zbiorowej. Poprzez zachęcanie do tworzenia dokładnych modeli finansowych, Numeraire generuje nie tylko zwroty z inwestycji, ale także posuwa granice analizy predykcyjnej. Przedstawia nową erę funduszy hedgingowych, które są otwarte, transparentne i napędzane kolektywną inteligencją naukowców danych z całego świata. Te projekty kształtują nie tylko przyszłość technologii, ale także oferują unikalne możliwości inwestycyjne. Mam nadzieję, że Wasze serce bije szybciej z ekscytacji na myśl o przyszłości, którą te projekty budują. Bez względu na to, czy jesteście tutaj, aby odkryć swój kolejny klejnot inwestycyjny, czy po prostu zaspokoić swoją ciekawość. Pamiętajcie, że przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Pamiętajcie, aby polubić, udostępnić i subskrybować więcej ekscytujących eksploracji świata kryptowalut ze mną, Moniką i innymi siostrami Satoshi. Wasze zaangażowanie inspiruje naszą wspólną podróż i zachęca do kontynuowania dzielenia się tą przygodą z Wami. Bądźcie ciekawi, bądźcie odważni i odkrywajcie razem z nami tajemnice świata kryptowalut. Do następnego razu wysyłam Wam całą moją cyfrową miłość i życzę przyszłości tak jasnej jak blockchain. Bądźcie niezwykli.